Cześć, Bajkowy z tej strony. 1 maj, święto pracy podobno. Jak tam piwo smakuje i kiełbaska z grilla. Fajnie? Dobrze. Ja niestety w trasę. Nie jest mi dane jakoś odpocząć. Może później. Jakiś urlop zaplanowany, to się na urlopie odpocznę. A póki co niestety jadę po kolejne motocykle. Tak więc trzeba jechać, trzeba jechać. Jutro w południe chciałbym być w pierwszym miejscu. Czy mi się to uda, to nie wiem, bo tak powiem szczerze, kilometrów dosyć sporo plus mało czasu. Ale zobaczymy, po prostu zobaczymy, jak to pójdzie. Jutro chciałbym dwa motocykle podjechać, odebrać, albo inaczej, no zobaczyć, jeżeli będzie wszystko fajnie, to odebrać. Mam dogadane. I na środę kolejne dwa. Jeden jest dodatkowany, także jak najbardziej to, no podoba mi się ogólnie motocykl po zdjęciach, po tym wszystkim jak najbardziej do wzięcia. Cała reszta zobaczymy. Wiadomo, jeszcze coś tam patrzę, szukam, oglądam, dogaduję, jak to zawsze. Także plan sytuacyjny tak wygląda. Powolutku ruszyłem się z domu i turlam się w kierunku granicy. Wczoraj ponad 1000 km. Dzisiaj też mnie tak czeka. Tylko wczoraj zawoziłem motocykl, sprzedałem, zawoziłem klientowi, także pozdrawiam klienta od Versusa. A ja jadę po nowe i zobaczymy, no, co to nam tu przyszłość przyniesie, jakie motocykle. Fakt faktem, no troszeczkę mi już zaczyna żal 4 litery ściskać, że tak naprawdę jeszcze swojego motocykla nie wystawiłem. Przejechałem się tylko kawałek na przegląd, coś tam posprawdzać. Nie mam kiedy, naprawdę nie mam kiedy. Liczyłem, że w tą majówkę coś się uda, niestety mnie klient właśnie jeden od tego, bo to jest dodatkowany motocykl, nie to, że ściga. Dał mi do wyboru 3 terminy, kiedy mogę się stawić, wiadomo, on ma jakąś tam pracę, muszę się pod niego podstosować. I najbardziej korzystnym dla mnie terminem był 3 maj. Wiadomo, w Niemczech nie ma święta, tylko w Polsce. Oni tylko dzisiaj mają święto pierwszego i jutro i już normalnie od wtorku normalnie pracują. Dlatego też stwierdziłem, że to jest taki termin najbardziej mi odpowiadający, najmniej ingerujący w jakieś inne tematy. To jadę. Tylko że ten klient na sam koniec w drodze powrotnej. A co będzie, to zobaczymy. Dobra, ja cisnę zaraz jeszcze jakiś mały plan sytuacyjny. Jak widać, godzina 14.
Prawie 1100 już, bo tak ujechałem, było ponad 1100 km do pierwszego miejsca. Także no co no. Jechać, jechać. Raporcik sytuacyjny, godzina wpół do dwunastej, 3 maja, do celu 80 km. I sobie jadę. Klient już poinformowany. Więc jedziemy oglądać tego pierwszy motocykl. Co jeszcze coś. Wszystkie motocykle najprawdopodobniej tym razem od prywatnych osób. Na początek DL 650 z pierwszego wydania, ale ten poliftowy za PBS-ie bodajże 10 rok. Z jakimś takim bardzo rozsądnym przebiegiem. Trzeba jechać, zobaczyć, co to będzie, jak będzie. Plus taki, że w Niemczech nie ma świąt, tylko pierwszy mieli pracujący. Dzisiaj już jest drugi, nie, przepraszam. Tak. Dobrze, dzisiaj jest drugi. Po prostu tracę rachubę w tych dniach. Już jest wolno, normalnie pracują, jutro trzeciego też normalnie pracują. Także jak się coś nie uda, nie ten, no to fakt, mamy jeszcze jakieś tam coś w zapasie, jakieś motocykle. Zobaczymy. Jak zawsze. Już nie raz widzieliście, to różnie bywa z tymi zakupami. Czekam na dokumenty do tego GTR-a. Bo tam kiedyś oglądałem, to się sam się pokazany. Lada dzień, lada moment, możliwe, że dziś, możliwe, że jutro klient będzie miał te dokumenty, możliwe, że i ten motocykl będę zabierał. A jak nie, to jakieś inne, zobaczymy. Jak to wszystko tu będzie się nam układało. Teoretycznie tego DL-a, może nie to, że pod zamówienie, bo mam potencjalnego klienta, o, którego jadę, dlatego chcę go najpierw zobaczyć, tym bardziej, że jest to taki najdalszy punkt dla mnie. Co reszta później już tak mam ułożono w kierunku, może nie to, że domu, ale już tam odbijam na bliższe rejony. A ten tak najdalej z tego wszystkiego na tym wyjeździe, bo im dalej się czasami jeździ, także spotykamy się przy DL-u. Jest DL, tych 650, jak widać. Ach, stał na deszczu teraz, a to zdążyło przestać padać, dlatego taki trochę brudny. Wyjeżdżam tam przez podwórko. 10. rok. Od pierwszego właściciela.
Z przebiegiem, jak widać, niecałe 38 tysięcy kilometrów. Naprawdę czysty, ogólnie fajny, znaczy czysty, no pod tematem nie zapyziały, bo trzeba go umyć ten motocykl. Tak jak mówię, no widać, że ostatnio noc stał pod chmurką, czekał na mnie. Ale jak widać, komplet trzech kufrów. Jedna, jedyna rzecz. Niestety właścicielowi się przewrócił. To owieweczka troszeczkę podrapana. Tak, cały fajny, uczciwy motocykl. Bardzo uczciwy, naprawdę bardzo uczciwy, no poza tą zadrapaną owiewką. Żeby były gmole, to by się nie stało. A że nie było, to się stało i tyle. Ale ja wolę coś takiego, aniżeli poklejone, połatane. Widać co jest. Jest tylko i wyłącznie delikatnie zadrapana owieweczka. Nic więcej. Nawet na kufrach na tym nie ma za bardzo śladu. Do wyczyszczenia po prostu. Co tu więcej mówić? Uczciwy, fajny motocykl. Po prostu troszeczkę kosmetyki wymaga i to wszystko. Ładujemy, jedziemy po następny, bo Delik naprawdę nie jest głupi. 10. rok, jak powiedziałem, jest komplet kufrów, jest stopka centralna, jest manetki podgrzewane. Mam chyba w domu do niego handbary, także mu założę, pomyślimy o jakichś molach, żeby go tak doposażyć. Owiewka zostaje tak jak jest, ja powiedziałem, wolę z czymś takim i niech ktoś widzi co było, że tu nic poważnego nie było, po prostu się normalnie właścicielowi przewrócił. A że tu góry i doliny bardzo mocne, jak najbardziej jest to normalne. No nie widać akurat tego tak w telefonie, ale tutaj bardzo, bardzo duże góry, <laughs> podjazdy do 12-13%. Tak więc dobra, ładuję, zdejmuję kuferki, ładuję, zapinam motocykl i jadę dalej. Szkoda czasu. FJR-eczka 1300 z 2008 roku. Co widać też po zegarach. Przebieg, przebieg, przebieg. 75, niecałe 76 tysięcy. Oczywiście komplet trzech kluczyków. Torba na zbiornik. Jest oryginalny kufer centralny. I rzecz najfajniejsza. Pełniutka dokumentacja do motocykla. Wszystkie faktury, wszystko z dwóch właścicieli w Niemczech. Także tak się prezentuje. Do wyczyszczenia po prostu jest. Stała całą zimę nieużywana. Wyczyścić i do jazdy motocykl. Także tak się prezentuje. Naprawdę bardzo ładny, bardzo uczciwy, oryginalny egzemplarz, 100% bezwypadkowy, 100% w oryginalnym malowaniu. I do tego kilka bardzo fajnych dodatków, łącznie z tą szybą National Sykesa. Jest. Także pakujemy i jedziemy dalej.
I tak dochodzi godzina prawie 20, dokładnie to jest 19:33. Ja nadal jadę. Jak widzieliście, dwa motocykle mam na samochodzie. Trzeci jest jedną wielką niewiadomą. Co będzie, jak będzie, nie mam pojęcia sam jeszcze, co to będzie. No, wiem, co będzie czwarty motocykl, mam taką wielką nadzieję, bo jest, musiałem wysłać zadatek klientowi. Inaczej nie chciał go dla mnie przytrzymać. No. Tak więc ale słoneczko daje, co? Ale cały czas i szukam, i wydzwaniam po ludziach i po jakichś firmach. Czy już teraz nie o tej porze. Nie wiem, po prostu jadę gdzieś tam w kierunku tego ostatniego. Po drodze gdzieś tam mniej więcej jest ten GTR, gdzie tam mam, kiedyś go oglądałem, czekam na te dokumenty. Jest taka duża szansa, że jutro te dokumenty będą. I muszę się z klientem, znaczy z klientem jestem wstępnie, coś tam porozumiałem się, ale tam jeden szczegół wchodzi w rachubę i dogadujemy, zobaczymy, co to będzie. Jeżeli nie, to w Hamburgu coś tam, w Hanowerze, zwłaszcza w Hanowerze coś znalazłem fajnego. Też mi się motocykl podoba, a będę przejeżdżał tam blisko. To jest taka szansa, że po prostu jeżeli tego, to tam zajadę, że będzie fajny, ładny ten motocykl, zostawię zaliczkę, zadatek, czy cokolwiek. I transport załatwię na ten motocykl. Tak to o. Jest z tym wszystkim. Póki co jadę chyba do jutra rana. Dzisiaj już przejechane. Momencik. Półtora tysiąca kilometrów. Łącznie. Od wyjazdu z domu, no ponad. Od wyjazdu z domu będzie ponad 1600. I trzeba dalej jechać. No dobra. Co poradzić, takie życie, taki life, jak to mówią. Może ja to lubię. Tak na spokojnie sobie coś znajdować, coś jakieś ten, nie, tym razem mówię, wszystko praktycznie po prywatnych ludziach, a z tymi prywatnymi jest różne te umawianie. W firmach trochę prościej się człowiek układa. Godzina otwarcia, zamknięcia, dziękuję. A to rzadko kiedy bywa tak, że tam, znaczy no bywa, tak, że ktoś może poczekać, czy coś tam ma działalność przy domu. A tak się jeździ. Dobra. Jadę dalej, jeszcze tankowanie trzeba będzie kolejne wykonać. Dobrze, że troszeczkę cena paliwa spadła.
Zawsze parę tych euro w kieszeni zostanie. Przy tych kosztach to jest naprawdę bardzo, no ale co poradzić. Dobra, zobaczymy, co tam dalej będzie. Który motocykl weźmiemy z sobą. Obecne ceny w Niemczech, ale na Autohofie, czyli na zjeździe lub na takich tańszych stacjach. Normalnie przy autostradzie nawet do dwójki jeszcze dochodzi 1,90. Widziałem 1,80. Jak się trochę zjedzie, troszeczkę taniej jest. Taka oto Honda NC 700X. 2012 rok. 50 tysięcy przebiegu. Oczywiście pełna historia serwisowa, wszystko jest zachowane. Jak widać 5700, niecałe 800. Z akcesoriów, jak widać, gmole Giviego, jest dodatkowe oświetlenie, jest osłona, znaczy tylny błotnik dodatkowy Giviego, jest wydech Leo Vinci karbonowy i do tego jeszcze jest kufer centralny, tylko nie ma, znaczy jest po prostu zamontowany kufer centralny i jest wysoka szyba. A, i LEDy. Także czekam właśnie na resztę rzeczy i ładujemy motocykl. Właściciel mi donosi dokumenty, jest cały manual, książka gwarancyjna, serwisowa, cała dokumentacja, faktury, nie faktury, jest wszystko. Poszedł właśnie po, tak jak powiedziałem, kufer, wysoką szybę i oryginalny wydech. No, tak jest. Dobra, zabieram motocykl, jedziemy dalej. Tak więc środa, 3 maja, święto, a tu trzeba pracować, no ale tylko rano wstaję, tak jak widać, bo jest dopiero po 7 parę minut. <laughs> Ja mam kolejny motocykl, no tak z klientem po prostu na 8 miał do pracy, no trzeba było się wyrobić. Byłem u niego parę minut po 6. Obejrzałem tego NCK. Fajny, naprawdę fajny ten NCK. Do tego ten wydech, nie Leo, a to jest SC Project. Kufer, szyba, gmole, dodatkowe oświetlenie, jest uchwyt do nawigacji. Naprawdę, naprawdę bardzo fajny, bardzo uczciwy motocykl z pełną dokumentacją. Jest książka serwisowa gwarancyjna i do tego pełna dokumentacja prowadzona przez właściciela. Faktury, nie faktury, co było kupowane, co kiedy było co wymieniane. Także no, co tu wiele mówić. Jadę po kolejny.
Tym razem DL 1016 roku. Zasadniczo motocykl dogadany, nawet zaliczka wpłacona, bo inaczej mi klient nie chciał go trzymać. Sam tak robię, nie dziwię się. Tak więc mam do celu 115 km, blisko, w miarę. No jest taka szansa, że od niego już w kierunku na dom będę jechał. No ale to w domu to wieczorkiem albo w nocy, bo 700 czy 800 prawie od niego do domu. Że jedziemy oglądać DL-a. Z GTR-em sytuacja wygląda tak. Nadal klient nie ma dokumentów, nie wiadomo, wysłane, nie wysłane, powinien mieć, nie ma. Czekam na informację, miałem dzisiaj do niego zajechać, ale skoro on się nie potrafił określić, czy będzie miał, czy nie będzie miał, ja też nie będę czekał, nie wiadomo co, jak, ile, dlatego wziąłem tego NCK, a GTR-a, jeżeli coś, ja go przecież oglądałem. Przelew na konto i jak to się nazywa? Transport się załatwi. Żaden jakiś wielki problem. A póki co jedziemy przed siebie oglądać kolejny motocykl. DLX 1000. Jak widać. I gromada części. Także pakujemy i jedziemy. No i w takich to oto pięknych okolicznościach przyrody, jak to się mówi, kwitnący rzepak, wiatraczki kręcące się, górki, dolinki i te sprawy. Kończymy zakupy tym razem. A wracając do Suzuki. Pierwszy właściciel. A to wiadomo, dokumenty dla mnie do rejestracji, faktura i te sprawy. Pełna dokumentacja oryginalna, książka gwarancyjna, wszystko, wszystko, wszystko. To nam niepotrzebne. Do tego komplet faktur na wszystko, co było kupowane, robione, wymieniane, na te całe akcesoria. Jest Scottoil, jest nawigacja, są dwa kufry dźwiego boczne, ze dwa komplety szyb, kanapa niska, wysoka. No wszystko, wszystko. Tak więc motocykl załadowany. Mega fajny właściciel. Tak mówię, miał go od nowości w 16 roku, kupił w grudniu. Motocykl tak go zarejestrował, przesiada się na Hondę. Przejechał przez te parę lat 40 tysięcy kilometrów.
Do tego własny jakiś tam malutki warsztacik z podnośnikiem, ze wszystkim, ale tylko do obsługi motocykla, naprawy, wszystko wykonywane w serwisie ASO. Także motocykl mi się bardzo, ale to bardzo podoba. I do tego pełno akcesoriów, pełno jakichś tych, nie ma tego kufra centralnego. No Niemcy bardzo często, gęsto tak jeżdżą tylko i wyłącznie z bocznymi kuframi. Tak więc mnie czeka teraz 830 km do domu. Dzisiaj święto. Tak więc pora startować. Jest godzina równa 10, no 10:05. Tak więc jest taka szansa, że na jakoś tam dobrych godzinach późnych wieczornych, jak to mówią, jeszcze może na jakiegoś grilla się zdąży. Późnego, bo późnego. No może mi będzie dane w tą majówkę jakiegoś grilla zjeść i piwo się napić. Zobaczymy. Tak więc ja startuję. Jutro będę na pewno motocykla zdejmował, mył, czyścił. Może coś się uda wystawić. Także tyle to na razie z zakupów. Czekam jeszcze na jakieś inne informacje o innych motocyklach, potwierdzenia, jeżeli coś, to po prostu może jutro się coś więcej dopowie na ten temat. Dzisiaj ruszam w drogę. O, dobra, starczy. No i mamy zdjęte, czwartek rano. Dotarłem tak sobie dobrym wieczorkiem. Akurat na spokojnie, żeby mógł się wyspać, odpocząć. I co? Biorę się za czyszczenie, mycie i wystawianie tego. No i wracam na warsztat oczywiście w międzyczasie. Także no, tak to się prezentuje motocykle. Tam jeszcze dalej trochę na przyczepie, na tym części leży do motocykli, tak jak powiedziałem, no, do NCK jest szyba, jest kufer, trzeba wszystko zamontować. Do DL-a też jest jakaś szyba akcesoryjna, będzie kufer centralny do niego. Do DL-a małego będą gmole. FJ-ka umyć, bo zakurzona po prostu od stania całą zimę. Tak więc ja się biorę za pracę i trzeba wystawiać powolutku motocykle. Tak to się prezentuje po rozładowaniu. Bez uszkodzeń, wszystko dotarło, pozapinane tak jak powinno być pozapinane. Tak więc co tu będę wiele mówił. Ja się biorę za pracę i widzimy się lada moment na jakichś tam filmikach, nie filmikach z napraw i z prezentacji. Także co? Do zobaczenia.
A, jeszcze malutki update. GTR chyba przyjedzie. Dokumenty są. Wczoraj wieczorem mi klient dał znać, że są dokumenty, także dzisiaj mam zrobić mu przelew na konto i załatwię transport na niego, także ten, o który tam kiedyś był gdzieś na zdjęciach wrzucony, gdzie których klient zgubił dokumenty, dostał już nowe. Tak więc ja czekam tylko na zdjęcia dokumentów i numer konta, robię mu przelew i załatwiam transport, także wyjazd można uznać a tym bardziej owocny, bo nie 4, a 5. Także do zobaczenia.